Take care of you.
Dzisiaj będzie zdecydowanie dla kobiet i o kobietach. Elizabeth Gilbert kiedyś napisała: miejsce kobiety jest w kuchni, gdzie powinna wygodnie siedzieć, z nogami w górze, popijać winko i przyglądać się, jak mąż robi jej obiad. No właśnie, tylko czy my kobiety faktycznie w swoim życiu w stu procentach zadbałyśmy o szczęście i o spełnienie?
Chciałam zrobić coś dla siebie, ale jednocześnie nie chciałam tracić tego macierzyństwa, dlatego że ja wiedziałam, że ja chciałam być tą matką, tak? To było świadome macierzyństwo, to był mój wybór.
Większość kobiet twierdzi, że ich celem jest oczywiście macierzyństwo, spełnienie się w roli matki, w roli żony. Tylko czy na dłuższą metę to naprawdę daje sto procent szczęścia? Czy czujemy się wtedy niezależne, spełnione, pewne siebie?
Zabrakło mi tej drugiej strony, tak? Chciałam odzyskać siebie, wyjść do ludzi, spełniać się jako mama, bo czy można być szczęśliwym, czy można być spełnionym, będąc tylko z dziećmi w domu? Teraz już wiem, że nie.
Ja zajmuję się marketingiem sieciowym od ponad czterech lat. Przez ten czas na mojej drodze pojawiło się mnóstwo fantastycznych kobiet, które na pewno udowodniły mi, że mamy dużo więcej siły, determinacji i wytrwałości niż niejeden mężczyzna. Że potrafimy dokonywać niesamowitych rzeczy w biznesie, gdzie jeszcze kiedyś byłoby to nie do pomyślenia, że takie rezultaty może osiągać kobieta. Ale tak się dzieje. Tylko czy każda kobieta faktycznie ma tą pewność siebie? Czy potrafi zrobić ten krok do tego, aby spełniać się nie tylko w roli matki? Czy potrafi odpowiednio zarządzać swoim czasem, nabrać odpowiedniej determinacji i uświadomić sobie, że szczęśliwa i spełniona kobieta jest jeszcze lepszą matką i żoną?
Więc wykorzystywałam dosłownie każde dwie minuty swojego czasu, żeby, żeby pracować. Wykorzystywałam każdą chwilę, kiedy mąż prowadził samochód, ja już sobie klikałam tak na telefonie.
Kobieta sukcesu również może być niesamowitą gospodynią. Tylko jak to zrobić? Niedawno spotkałam się z kobietą, matką siedmiorga dzieci, żoną, która udowodniła mi, że w biznesie można dokonywać niemożliwych rzeczy. I właśnie dlatego chciałabym zaprosić Cię na darmowy webinar z jej udziałem, gdzie rozwiniesz skrzydła, gdzie zmotywujesz się, gdzie być może da Ci to pewną wartość do tego, aby odkryć samą siebie, że możesz zdobywać szczyty, ponieważ jesteś kobietą. Coco Chanel kiedyś powiedziała, jeżeli nawet urodziłaś się bez skrzydeł, pamiętaj, aby nigdy nie przeszkadzać im rosnąć. Dlatego skorzystaj z darmowej wiedzy na moim kanale na YouTubie, zaczerpnij wartości, dzięki którym uświadomisz sobie, że masz więcej siły niż ci się wydaje. Powodzenia!
Take care of you.